Czy w kosmosie istnieje planeta, która przypomina naszą Ziemię, a nawet jest siedliskiem życia? Oprócz poszukiwania początków kosmosu, poszukiwanie innych form życia jest głównym celem wielu astronomicznych projektów badawczych. Od około 30 lat jesteśmy w stanie wykrywać planety poza Układem Słonecznym, a wśród nich jest jak dotąd kilkadziesiąt planet, które zostały sklasyfikowane jako podobne do Ziemi. Ale czy naprawdę istnieją tam dowody na istnienie życia? I czy w ogóle istnieją we wszechświecie planety, które są jeszcze piękniejsze i lepiej przystosowane do życia niż nasza ojczyzna? Indeks podobieństwa do Ziemi. W celu ukierunkowania poszukiwań życia poza naszą planetą, naukowcy opracowali skalę zwaną indeksem podobieństwa do Ziemi. Wartość ta mierzy podobieństwo planety do Ziemi w oparciu o różne parametry, takie jak temperatura, ciśnienie atmosferyczne i możliwość zamieszkania. Skala waha się od 0 do 1, przy czym 0,0 oznacza brak podobieństwa do Ziemi, a światy o wartości 0,8 do 1 wskazują, że planeta jest podobna do Ziemi pod wieloma względami. Królami planet podobnych do Ziemi są światy nadające się do zamieszkania. Takie planety są z grubsza starsze, nieco większe, nieco cieplejsze i prawdopodobnie bardziej wilgotne niż Ziemia. W ostatnich latach postęp technologiczny pozwolił nam odkryć coraz więcej egzoplanet o uderzającym podobieństwie do Ziemi. Dwa z tych światów to TOI 700d i E. TOI 700d i E. Układ planetarny TOI 700 wyróżnia się na tle około 5,5 tysiąca znanych egzoplanet. W jego obrębie znajdują się aż 4 planety, które mogą być podobne do Ziemi. Dwie z nich leżą bezpiecznie w strefie zamieszkiwalnej gwiazdy. Najbardziej obiecujące są TOI 700e i TOI 700d. Obie skaliste i o masie podobnej do Ziemi mogą zapewnić doskonałe warunki do życia. TOI 700e ma okres orbitalny 28 dni i jest w 95% wielkości Ziemi, w czasie gdy TOI 700d ma okres orbitalny 37 dni i jest w 105% wielkości Ziemi. Okres orbitalny w tym przypadku oznacza, że rok TOI 700e to tylko 28 dni, a dla jej sąsiadki TOI 700d rok to tylko 37 dni. Chociaż planety znajdują się tak blisko swojej gwiazdy, prawdopodobnie mają bardzo łagodny klimat. Wynika to po prostu z jasności gwiazdy TOI 700, która jest znacznie słabsza niż nasze Słońce. Jeżeli TOI 700e i TOI 700d mają atmosfery, nadal byłyby znacznie cieplejsze niż średnia temperatura na Ziemi. Jednak planety te mogłyby być czymś w rodzaju stale ciepłych światów tropikalnych. To, jak mogłyby wyglądać pory roku na świecie o tak krótkich cyklach rocznych, pozostawiamy naszej wyobraźni. Masz jakiś pomysł? Podziel się nim z nami w komentarzach. To, czy w układzie TOI rzeczywiście istnieje życie, pozostaje obecnie wielką niewiadomą.
Obie planety mają około 1,5 miliarda lat, co w rzeczywistości nie jest wystarczające według ziemskich standardów, aby umożliwić powstanie złożonego życia. Nie możemy jednak popełnić błędu, stosując nasze ziemskie standardy do całego kosmosu. Wiemy zbyt mało o tym, jak biosfery mogą być budowane w innych światach. Nawet w naszym świecie ewolucja wciąż dostarcza niespodzianek. Nieustannie odkrywamy nowe formy życia, o których nigdy nie myśleliśmy, że to możliwe. Glony pojawiły się we wrzących, gorących basenach termalnych, kraby znaleziono pod grubymi na kilometr warstwami lodu na Antarktydzie, które muszą oddychać tylko raz na kilka tysięcy lat, a na Antarktydzie pojawiły się również grzyby, które żywią się pozostałościami paliw i pewnego dnia mogą oczyścić nasze oceany. Musimy liczyć się z obcym światem oddalonym o miliardy kilometrów, słusznie licząc się z tym, że życie nas tam zaskoczy. Przy czym oczywiście zawsze mamy nadzieję, że kiedyś znajdziemy życie, które będzie do nas podobne. Kto wie, być może znajdziemy je jeszcze w układzie TOI, ponieważ naukowcy zakładają, że poza TOI 700d istnieją jeszcze inne egzoplanety. Herbaciany ogród B. Egzoplaneta o pięknej nazwie Teegarden b jest uważana za prawdziwą superziemię. Planeta ta, oddalona o około 12,4 lat świetlnych, okrąża gwiazdę typu M co 4,9 dnia, co sprawia, że rok na tym świecie jest jeszcze krótszy niż na dwóch planetach TOI 700. Gwiazda Teegarden jest jedną z najbliższych nam gwiazd i jest bardzo dobrze obserwowalna. Chociaż czerwony karzeł ma 10 razy mniejszą masę niż nasze Słońce i temperatura zaledwie około 2700 stopni Celsjusza, nadal może dostarczać swojej dość pobliskiej planecie Teegarden b wystarczającą ilość ciepła, aby teoretycznie powstawało tam życie. Pomimo tych różnic w rocznej długości i bliskości swojej gwiazdy, Teegarden jest jak dotąd królem planet podobnych do Ziemi. W rzeczywistości z wartością podobieństwa do Ziemi wynoszącą 95 setnych, to jest planeta, która najbardziej przypomina nasz dom spośród wielu tysięcy znanych do tej pory egzoplanet. Z 60% prawdopodobieństwem egzoplaneta ta ma temperaturę powierzchni pomiędzy 0 a 50 stopniami Celsjusza. Gdyby posiadała atmosferę, temperatura jej powierzchni wynosiłaby prawdopodobnie średnio 28 stopni. W sąsiedztwie znajduje się Teegarden c, kolejny gorący kandydat na życie pozaziemskie. Teegarden c znajduje się dalej od swojej gwiazdy i nadal ma wartość podobną do Ziemi, wynoszącą 68 setnych. Naukowcy odkryli jednak, że prawdopodobieństwo wystąpienia łagodnej i ciepłej temperatury powierzchni wynosi tutaj zaledwie 3%. Jeżeli atmosfera tego świata przypomina atmosferę Marsa, szacowane temperatury wyniosłyby tylko minus 47 stopni Celsjusza. Naukowcy nie są pewni, jakie są atmosfery obu planet. Poprzednie naukowe metody wykrywania i pomiaru egzoplanet nie pozwoliły na takie badania. W tym miejscu wszystkie nadzieje pokładane są teraz w nowym kosmicznym teleskopie Jamesa Webba. Ta nowa supergwiazda wśród teleskopów może po raz pierwszy skanować otoczenie egzoplanet tak intensywnie, że można wykryć nawet parę wodną, a tym samym oznaki atmosfery.
Jednak poszukiwanie życia na Teegarden B i C wciąż ma jeden mały haczyk. Obie planety są orbitalnie związane ze swoją gwiazdą. To oznacza, że jedna strona zawsze wskazuje na gwiazdę, w czasie gdy druga strona prawie nie otrzymuje światła. Po jednej stronie zawsze jest dzień, a po drugiej wieczna noc. Zjawisko to jest uderzająco powszechne na egzoplanetach podobnych do naszej Ziemi, a naukowcy już odkryli, że na tych planetach istnieje cienka krawędź, która najlepiej nadaje się do rozwoju życia. Czy możesz sobie wyobrazić, jak wyglądałoby życie na takiej planecie? Tylko cienki pasek jest pokryty roślinnością i życiem, a reszta jest albo zbyt jasna i ciepła, albo zbyt ciemna i zimna. Ostatecznie tego rodzaju siedlisko nie różniłoby się zbytnio od naszego świata, a strefy klimatyczne stawałyby się zimne i niegościnne coraz bardziej na północ i południe. Planety Hycean. Nowe egzoświaty. A co jeżeli życie nie funkcjonuje tylko według ziemskich mierników i musimy znacznie rozszerzyć nasz horyzont? Zaledwie kilka lat temu astronomowie odkryli zupełnie nową klasę egzoplanet, znanych jako planety Hycean. Planety te bardzo różnią się od Ziemi, ale mogą również wspierać życie. Planety Hycean to gorące, pokryte oceanami planety z bogatą w wodór atmosferą, która pozwala na większą strefę zamieszkiwalną w porównaniu do Ziemi. Te ciepłe planety oceaniczne mogą być nawet 2,6 razy większe od Ziemi i stale mają bardzo wysokie ciśnienie atmosferyczne, osiągające miejscami prawie 200 stopni Celsjusza. Niemniej jednak obfitość wody może wspierać życie drobnoustrojów. Podobnie jak ziemskie oceany, morza tych egzotycznych planet mogą zapewniać chłodniejsze obszary w głębszych warstwach, które umożliwiają życie. Planety oceany nie są jednak pokryte wyłącznie wodą. Powierzchnie tych planet mają bardzo różne środowiska. Istnieją konsekwentnie ciemne światy i te z ograniczonymi orbitami. Nawet lodowe światy, które otrzymują niewiele promieniowania od swoich gwiazd, należą do tej kategorii. Niezbędne ciepło pochodzi z ciśnienia powierzchniowego, chociaż byłoby ono tak wysokie na powierzchni takiej planety, jak na dnie naszych oceanów. Życie istnieje również w głębokich rowach morskich. Zostało to udowodnione przez ekspedycję do rowu marsjańskiego i innych siedlisk głębinowych. Kręgowce nie mogą przetrwać w tych warunkach, ale mikroby i mięczaki, takie jak małe kraby i ośmiornice, radzą sobie bardzo dobrze. Jak dotąd nie wiemy, czy mogą istnieć bardziej złożone bezkręgowce lądowe. Życie może również istnieć w wyższych warstwach atmosfery na tych światach. Gęste, ciężkie otoczki tych planet sprzyjają rozwojowi mikrobów. Naukowcy uważają, że odkrycie tej zupełnie nowej kategorii planet gwałtownie zwiększy nasze szanse na znalezienie oznak życia poza naszym Układem Słonecznym w ciągu następnej dekady.
Świat Hycean K2-18b. K2-18b jest jednym z takich światów Hycean. Oddalona o 124 lata świetlne planeta została odkryta w 2015 przez teleskop Keplera. Ten niewielki teleskop kosmiczny został zaprojektowany wyłącznie do wykrywania egzoplanet w odległych zakątkach kosmosu. Kepler odkrył K2-18b w gwiazdozbiorze Lwa. Wstępne pomiary wykazały, że to jest rodzaj mini-Neptuna krążącego wokół czerwonego karła, który jest dość słaby. Naukowcy uważają, że K2-18b może wspierać życie, ponieważ w środowisku planety znaleziono biomarkery chlorku metylu i siarczku dimetylu. Formy życia na tej planecie prawdopodobnie opierałyby się na biochemii opartej na wodorze. Oznaczałoby to, że tamtejsze organizmy miałyby zasadniczo inną strukturę niż formy życia oparte na węglu. Mogłyby wyglądać zupełnie inaczej i mieć zupełnie inną strukturę niż jakiekolwiek formy życia, które znamy z Ziemi. Istnieje nawet możliwość, że początkowo nie rozpoznalibyśmy życia opartego na biochemii wodoru jako żywych istot. Nowe spojrzenie dzięki Jamesowi Webbowi. James Webb będzie pierwszym teleskopem zdolnym do wykrycia wszystkich biomarkerów otaczających egzoplanetę, a zasięg teleskopu jest bardzo duży. Minie trochę czasu, zanim teleskop zajmie się wszystkimi planetami podobnymi do Ziemi i ostatecznie wyruszy na poszukiwanie nowych egzoplanet. Webb rozpocznie od przyjrzenia się układom gwiezdnym i planetom w promieniu od 35 do 150 lat świetlnych od Ziemi. Po przeanalizowaniu atmosfer naukowcy będą w stanie znacznie lepiej określić, czy życie w naszym rozumieniu jest tam możliwe, czy też nie. W przyszłości ograniczony czas obserwacji teleskopu będzie wykorzystywany głównie do poszukiwania planet wokół gwiazd typu K lub pomarańczowych czerwonych karłów. Nieco chłodniejsze i mniej jasne niż gwiazdy podobne do Słońca, gwiazdy typu K żyją od 20 do 70 miliardów lat. W porównaniu z Ziemią, życie na planecie krążącej wokół takiej gwiazdy miałoby więcej czasu na ewolucję, a nasza szansa na znalezienie życia wzrosłaby. Jak myślisz, czy naprawdę wierzysz, że poszukiwanie światów, które są jeszcze piękniejsze, lepsze i większe niż Ziemia, ma sens? I jak taka idealna egzoplaneta wyglądałaby dla Ciebie?